Patrząc na europejską przestrzeń życia politycznego, odnosi się nieodparte wrażenie, że wartości chrześcijańskie są coraz bardziej spychane na margines, są lekceważone, ośmieszane, a nawet zwalczane w przestrzeni publicznej. Dlatego chcemy to zmienić.
Rozpatrzenie, punkt czternasty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie petycji Okręgu Wrocławskiego Zjednoczenia Chrześcijańskiego Rodzin z dnia trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie przyjęcia przez Radę Miejską Bielawy Samorządowej Karty Praw Rodzin, projekt numer dziewięćdziesiąt jeden na dwa tysiące dwadzieścia. Bardzo proszę, wiceprzewodniczący Leszek Staszewski, bo z tego co wiem, niektóre komisje też przegłosowały ten projekt uchwały na posiedzeniach. Bardzo proszę.
Komisja Budżetu, <clears throat> przepraszam, Komisja Budżetu i Finansów głosów za pięć, przeciw jeden, wstrzymujący się jeden. Planowa-, Komisja Planowania i Rozwoju Gospodarczego głosów za sześć, przeciw zero, wstrzymujących się jeden. I Oświaty, Spraw Społecznych i Zdrowia głosów za sześć, przeciw zero, wstrzymujących się jeden. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś uwagi, pytania do tego projektu uchwały, do uzasadnienia? Jeżeli nie ma, przystępujemy do głosu. Jest? Bardzo proszę. Radny Piotr Łyżwa.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w zaproponowanej przez Stowarzyszenie Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin Samorządowej Karcie Praw Rodzin nie ma żadnej dyskryminacji osób, wbrew niektórym opiniom. Jest ona propozycją wypełnienia konkretami zapisów naszej Konstytucji dotyczących wspierania rodziny jako związku mężczyzny i kobiety. Jest także propozycją ochrony rodziny przed wpływami podważającymi jej autonomię i tożsamość. Wierzę, że przynajmniej większość z nas, radnych Bielawy, ma przekonanie, iż warunkiem rozwoju, też i bielawskiego społeczeństwa, jest dobre środowisko wychowawcze, a więc przede wszystkim dobrze funkcjonujące rodziny. Zarówno w przeszłości, jak i niestety w ostatnich latach powstają, zwłaszcza w Europie Zachodniej, pomysły, które pod pozorem prawa do wolności niszczą de facto społeczeństwo. Starsi z nas pamiętają tezy komunizmu, nachalnie wpajające fatalne pomysły pod pozorem postępu ludzkości. Uważajmy i dzisiaj, żeby nie pomylić postępu z podstępem. Nie pierwsza to fala kiepskich, a zarazem niebezpiecznych pomysłów z Zachodu. Idee faszyzmu i marksizmu powstały przecież też właśnie w Europie Zachodniej.
Jak Państwo zapewne wiecie, niedawno urzędniczka jednego z organów Unii Europejskiej zdecydowała o nieprzyznaniu środków finansowych kilku samorządom w Polsce przez to, że przyjęły właśnie samorządową Kartę Praw Rodzin. Fakt ten jest bardzo bulwersujący. Jednocześnie jest dowodem na chęć narzucania bardzo kontrowersyjnych pomysłów naszemu społeczeństwu. Uważam, że tym bardziej powinniśmy przyjąć samorządową Kartę Praw Rodzin. Jej zapisy dają możliwość rodzicom monitorowania treści wychowawczych przekazywanych dzieciom w przedszkolach i szkołach przez organizacje pozarządowe. Niektóre treści przekazywane w przedszkolach i szkołach Europy Zachodniej bardziej demoralizują niż wychowują, bardziej niszczą młodego człowieka niż go budują. Ludzie, ratujmy się, chrońmy społeczeństwo wszelkimi mądrymi sposobami, póki czas, póki mamy taką możliwość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chce jeszcze zabrać głos? Ja mam taką propozycję, ponieważ e, ja jeszcze nie przystąpiłem do głosowania, a pojawiła się e, w niektórych tabliczka do głosowania, a w międzyczasie pan radny Łyżwa poprosił o głos, w związku z tym ja tego głosu udzieliłem. Prosiłbym, jeżeli można technicznie, przywrócić jeszcze raz głosowanie. Jeżeli mamy już wszyscy przed sobą przyciski, bardzo proszę, kto jest za, kto jest przeciw, kto wstrzymał się od głosu, proszę podnieść rękę, nacisnąć przycisk. szesnaście głosów za, jeden głos przeciw, cztery wstrzymujące się. Uchwała została podjęta.